No i czy świat nie jest piękny? Jest piękny. Jest piękny, jak jest zielono, żółto, kolorowo. To świat jest piękny. I ptaki śpiewają, ćwiergalą, rozmawiają z sobą. A ja idę teraz sobie do lasu na spacer. Tam wyrosły tulipany, żółte tulipany i taka naturalna zieleń. Naturalne wszystko jest. Jak się cieszę, że jeszcze nie skosili, żeby jak najdłużej było tak pięknie. O proszę. Nie, żółciutkie, śliczniutkie. Jak najdłużej niech tak pięknie zostanie. Tam są takie drobne, żółciutkie kwiatuszki. A tu są niebieskie i białe. No i świat jest piękny, piękny, piękny. Taki zielony dywanik. Taki zielony dywanik. A tu już dmuchawce się porobiły. A tu pokrzywka chyba rośnie. Albo jakieś inne ziółka. No czy nie jest pięknie? Jest pięknie, jest pięknie, jest uroczo. A jeszcze rosa została, jak pięknie. Jak pięknie jest na świecie. No i tak to wygląda. Ta moja okolica z drugiej strony. Kończę.